Sprzedałeś to piękne łóżko?
Nie sprzedałem, wyrzuciłem.
Wyrzuciłeś łóżko po babci. Ty się zastanów trochę nad sobą, wiesz? Przecież ty nawet nie umiesz sobie zrobić zakupów. Przecież Nie umiesz kupić sobie butów, nie umiesz kupić sobie spodni.
Przecież umiem.
Nie przerywaj mi!
Może nie uświadamiasz sobie, w jak poważnej znalazłeś się sytuacji.
Uświadamiam. Dlatego muszę pić. Oczywiście przepraszam wszystkich, jest mi bardzo przykro, byłem pijany i tak dalej. Pewnie najpierw powinienem przeprosić ciocię.
Ciocia nie wychodzi. Zamknęła się w swoim pokoju i przestała mówić.
Prawdziwa sztuka pochodzi od Boga. I to śmieszne żądać za nią pieniędzy. Ale dopóki jest copyright, chcę, żeby mi te gnojki płaciły. Za to, że puszczają te moje główienka w tych swoich kurewskich windach.
Czy to możliwe, żeby do człowieka mówił jego własny kot?
No jeśli masz na myśli normalny koc, to możliwe.